Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Księga.
Świętą Księgę dziś dla Państwa otwierają
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
i Paweł Kęska. Otwieramy tę księgę, proszę Państwa, piękną wiosną. Czytamy czytania biblijne, ponieważ to jest niedziela, a te czytania to zawsze dla nas uczta duchowa. Rozpoczynamy od czytania z Dziejów Apostolskich. Jakoś tak jest, że po zmartwychwstaniu chodzimy za tymi apostołami po drogach dawnego świata biblijnego, a to będzie rozdział czternasty, wersy od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego.
Paweł i Barnaba wrócili do Listry, do Ikonium i do Antiochii, umacniając duszę uczniów, zachęcając do wytrwania w wierze, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Kiedy w każdym kościele wśród modlitw i postów ustanowili im starszych, polecili ich Panu, w którego uwierzyli. Potem przeszli przez Pizydię i przybyli do Pamfilii. Nauczali w Pergę, zeszli do Attalii, a stąd odpłynęli do Antiochii, gdzie za łaską Bożą zostali przeznaczeni do dzieła, które wykonali. Kiedy przybyli i zebrali miejscowy kościół, opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał i jak otworzył poganom podwoje wiary.
Uczniowie podróżowali i nie tylko głosili wiarę, ale ustanawiali starszych, czyli tworzyli twarde struktury Kościoła, nie tylko charyzmat, ale, proszę księdza, trochę administracji.
No musi być tam, gdzie ma być wspólnota ludzi, którzy mają jakoś współpracować, nawet modlić się wspólnie. Potrzebna jest organizacja. Ja kiedyś dałem taki przykład młodzieży, że paru charyzmatyków z jakiejś tam parafii gdzieś, tak rozmawiali luźno przed kościołem, wpadli na pomysł, żeby może pojechać się pomodlić gdzieś na łono natury w niedzielę, dobrze. To umówili się na dworcu Śródmieście, kupili sobie bilety, ale po co każdy ma kupować? To niech jeden <laughs> będzie i daj mu pieniądze i niech kupi te bilety. I ten jeden poszedł i już mieli skarbnika.
I tak się to tworzy, że no bez współdziałania struktur nie ma, nie ma, nie ma sukcesu. I słyszałem kiedyś, że był w czasach Franciszka, świętego Franciszka, człowiek łudząco podobny duchowo do Franciszka. Był skrajnie ubogi, modlił się, służył ludziom, tylko nie założył struktury. I dzisiaj rzadko kto pamięta jego imię i nazwisko. Nie, nie pomyślał o tym, żeby jego myśl przetrwała do dzisiaj, tak jak to w przypadku wielu świętych jest w naszej rzeczywistości Kościoła katolickiego.
Jeśli jest tych uczniów dziesięciu czy stu, to zawsze któryś musi być tym najstarszym, tym najważniejszym, który przewodzi.
No tak, pewnie historia by pokazała jakieś spontaniczne rządy, ale to, to, to jest obłęd. Musi być rzeczywiście ktoś, kto przewodzi, ktoś, kto czuwa nad bezpieczeństwem, ktoś, kto dyskutuje z tymi, którzy polemizują. No, to historia pokazuje nam tutaj ogromną plejadę ról, jaką mogą ludzie w organizacjach pełnić.
Apostołowie przechodzą przez te miasta, które brzmią dziś dla nas jak wielkie metropolie. Pizydia, Pamfilia, Perge, Atalia. Trochę nam się to w głowach mitologizuje.
No tak, ale to gdyby Pan Jezus był łaskaw i wybrał ziemię polską na ogłoszenie Ewangelii, to byśmy mieli, że z Poznania pojechał do Gniezna, tam wysłał ludzi do jakiegoś innego miasta i by się brzmiało swojsko. To są rzeczywiście egzotyczne dla nas nazwy, ale autor natchniony, że tak powiem żartobliwie i prowokująco, marnuje atrament, żeby nam pokazać, jaki to był konkret. Nie, nie, w Ewangeliach nie zaczyna się w silną dal poszli apostołowie, gdzie tam jakieś potwory są i wrócili. Nie, to nie jest bajka, to jest zorganizowana akcja pod kierunkiem Ducha Świętego prowadzona przez konkretnych ludzi.
W piątek wyjechali z Warszawy, dojechali do Krakowa, tam mieli nocleg, potem spotkali się z chrześcijanami, a w sobotę ruszyli dalej i dotarli do Zakopanego. Taka Ewangelia.
Mhm, mhm, mhm. De facto się to dzieje tylko w, w posłudze Kościoła. Chrystus nadal naucza, wszystkie dokumenty całe Soboru o tym mówią. Chrystus nadal naucza, to Chrystus przemawia ustami swoich sług. Także to jest, to jest rzeczywistość dotykalna sakramentalnie.
Ale na końcu wrócili do siebie i zostali przyjęci przez Kościół, opowiedzieli, jak wiele zdziałali. Do domu wrócili.
No wrócili, tak. Tu jest jeszcze zapisane, zaraz na samym początku, kiedy wrócili do Listry i Ikonium Antiochii, to umacniali duszę, duszę, duszę uczniów. Wracali, wrócili i umacniali jeszcze raz, jeszcze ciągle, tak jak musi, nie, nie możemy się raz na, najeść na, na całe lata, tylko te wszystkie posiłki musimy mieć rozłożone na śniadanie, obiad, kolacja. Takim z przyjmowaniem praw wiary, to, to ciągle będzie dalej, ciągle więcej, ciągle głębiej, oby, oby to tak było. To takie te, te zasady percepcji życia duchowego muszą być stosowane i obyśmy je odczytali.
Czyli, czyli to znaczy, że nigdy tak do końca nie będę nawrócony i ktoś mi cały czas musi głosić Ewangelię.
Dokładnie tak. Do, do chwili śmierci stoję przed wielkim wyborem, jak i każdy człowiek, i, i czuję dramaturgię tej całej sytuacji.
Kiedy Paweł i Barnaba ewangelizowali, wchodzili do tych synagog i uczyli też pogan, bo to jest też wyprawa do pogan, to wcale nie mówili o tym, że świat będzie piękniejszy, kiedy uwierzycie w Jezusa Chrystusa, tylko że przez wiele ucisków trzeba wejść do Królestwa Bożego. Marna reklama.
Proszę Państwa, jest taka tajemnica, że ja znam ludzi, którzy przechodzą przez uciski Boże. Zaznaczymy Boże. I im jest naprawdę lekko. Jakaś to jest tajemnica dziwna. Spotykam siostry, księży takich bardzo świątobliwych, w sensie bardzo pozytywnym. I oni naprawdę dużo mają, mieliby co doopowiadać na narzekanie, ale słowo z ust nie padnie. A, a jak tam się siostra czuje? Czy... A księże, Pan Bóg wie, wie, co robi starszy człowiek, także...
A, a czym się różnią Boże od niebożych uciski?
A no właśnie, Boże służą Królestwu Bożemu. Bo to może być całkowicie świecka rzecz. Ktoś może robić dla, dla dzieci plac zabaw. I to jest świetna sprawa. Ale jeśli ten plac zabaw już robi perfekcy-, perfekcyjnie, to już jest, nie, żeby wszyscy widzieli. Jeśli robi go szybciej, żeby go nie zrobili szybciej ci z tamtego podwórka, to już przestaje być Boża sprawa. I wtedy można poczuć ból ucisków. Można słuchać Jezusa właśnie jako tego, który ciągle jak ma krzyż nam zwiastuje, wyrzeczenie, coś. Tylko mówi wyraźnie, że sto razy więcej dostaniesz już tu na ziemi. Szczęścia, pokoju, niż z tego, co stracisz dla Pana Boga. Oczywiście żadnego wzoru matematycznego tu nie przeprowadzę, to po prostu trzeba przeżyć.
Czyli Boże uciski mają wyższy sens i dlatego łatwiej je przyjmować.
Łatwiej je przyjmować z miłości. Proszę Państwa, gdyby ktoś zadzwonił to do ciebie, no jesteś, załóżmy, informatykiem, i powiedział, słuchaj, muszę na jutro oddać tekst i mam go w komputerze, nie mogę go wydobyć. No to byś się żachnął, dwudziesta druga, trzeba w samochód wsiadać, jechać pod tego samochodu. Gdyby dziewczyna, którą kochasz, powiedziała, że też jej się zepsuł komputer i bardzo prosi cię, żebyś naprawił, to te dwie naprawy czuję, że były różnego formatu, różnego stopniem się mierzy miłość do osoby, która prosi, miłość do osoby, która będzie dziękować, miłość do osoby, z którą razem żyje i teraz mamy wspólny problem z tym komputerem. Z zewnątrz tego nie widać. Z zewnątrz, jeśli ktoś cierpi, choruje, leży w szpitalu, to cierpi dokładnie tak samo jak wszyscy towarzysze jego niedoli. Ale jak się w to wejdzie głęboko w życie, to się okazuje, że, że chrześcijanie mają jakąś serię znieczuleń, których, których doznają od Chrystusa.
Za chwilę będziemy czytali fragment Apokalipsy świętego Jana.
Księga.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła, rozdział dwudziesty pierwszy, wersy od pierwszego do piątego.
Ja, Jan, ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma.
I miasto święte, Jeruzalem nowe, ujrzałem zstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swojego męża. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: oto przybytek Boga z ludźmi, i zamieszka wraz z nimi, i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. I otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już odtąd nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ni trudu już odtąd nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. I rzekł siedzący na tronie: oto czynię wszystko nowe.
Kiedy rośniemy, dojrzewamy, potem starzejemy się. Tak sądzę, to chciałoby nam się, żeby to wszystko, co jest, było, ale jakby nowe. Moje ciało jakby nowe, chleb zawsze świeży, niebo zawsze niebieskie i trawa nigdy na jesieni nie będzie żółta. Jaką chodzi nowość nieba i ziemi?
W istocie chodzi o nowość miłości, bo ci będą zbawieni, którzy będą kochać, to dojdziemy do, do końca dzisiejszej Ewangelii. Kochać jak Jezus. To otwiera bramy, bramy nieba, które Bóg daje, nowego nieba i nowej ziemi. Zwróćcie uwagę, że my bardzo często chcielibyśmy, żeby Pan Jezus nam wyregulował życie ziemskie, przywrócił do zdrowia, żebyśmy mieli wyniki, cholesterol, żeby dzieci pokończyły wymarzone przez rodziców i przez siebie uczelnie, żeby, no oczywiście wróciło zdrowie, żeby z ludźmi było pełne porozumienie, żeby się mężowie z żonami pogodzili. Ale Pan Jezus nie przyszedł tu, żeby nam naprawiać. Tutaj deseczką, tutaj klejkiem, tutaj czymś. On przyszedł dać nowe. Przeorać tą starą ziemię, przeorać tę mentalność taką złą, która, którą grzech pierworodny wprowadził w świat i zasiać nowe ziarno nowego życia i wzejdzie wtedy właśnie ten piękny, piękny obraz Kościoła nowego. Jak już Państwu mówiłem, Ewangelia podaje, że zapadła cisza na trzydzieści minut. Niektórzy mówią, że to, ta cisza to było to, że zatkało ich po prostu tych, którzy byli przeznaczeni do zbawienia. Jak pięknie, jak piękne jest niebo i ta nowa ziemia i nowe niebo.
Czyli to nowe to nie jest to, co znamy, tylko troszkę lepsze, ale faktycznie zupełna nowość. Inny świat.
Ale, ale to będzie no, ten sam świat, bo będą, jak to wielu teologów przekonuje, będą zwierzęta, będą, ale na pewno nie będą gryzły psy ludzi.
<laughs>
Będą, będą rośliny. Jeśli to ma być świat, tu zmartwychwstanie, bo Jezus nie mówi, że przeniesiemy się na inną planetę. To się jednak będzie nazywać nowa, ale ziemia. Nowe, ale niebo. Czyli coś, z czym już mieliśmy do czynienia, bo są to znane pojęcia.
Czyli można myśleć o tym, że nie będę gdzieś zupełnie indziej wyeksportowany na inną planetę poza tym Układem Słonecznym, ale będę na Ziemi.
Nie, tak, no to w ogóle pan Paweł sugeruje jakiś przestrzenny podział nieba i ziemi, że na inną planetę. Nie. To będzie inny stan, stan istnienia świata i stan istnienia nasz. A przede wszystkim wszystko będzie się rozgrywać w naszym duchu, gdzie znowu wrócimy do pełnego posłuszeństwa, zaufania Bogu i znowu odkryjemy, że to jest największe szczęście, jakie człowiek może zyskać. Zaufać Bogu i żyć Jego życiem.
Piękny jest opis tutaj miłości, przystrojone um, Jeruzalem, miasto święte, przystrojone jak, jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swego męża. To, co ksiądz mówił w poprzednim czytaniu o tym znoszeniu cierpienia dla Pana, to tak jakby te klejnoty wtedy już przywdziewać na to spotkanie z Nim.
No tak, Bóg, Bóg ustanowił Kościół jako oblubienicę dla Chrystusa, za którą On przelał krew i oddał swoje życie. Kościół nas karmi, Kościół nas poucza, Kościół nas pociesza. To są wszystko funkcje matki, która jest powołana do tego, żeby dziecko otoczyć taką formą takiej miłości.
Tu jest napisane, że pierwsze rzeczy przeminą, czyli to wszystko, w czym żyjemy, to jest taka...
Gospoda średniej klasy, ktoś powiedział.
Tak.
To jest nocleg w gospodzie średniej klasy.
Tak, tak. Taki lotnisko, dworzec kolejowy.
Tak, tak. Przedpokój. Oczywiście, proszę Państwa, iluzją jest czekać na pełnię szczęścia. Ja mówię, że ci, którzy żyją sprawami Bożymi, mają tajemniczą pokój w sercu. I się zgadzam. Ale wszyscy tu pragniemy jeszcze jednego. Zobaczyć Boga. Doznać pełni Jego życia. To, to, to są te obietnice, które nam zostawił. I, i ku temu, ku temu zmierzamy. To ma być naszym ostatecznym celem. Zaskakuje nas dzisiaj Biblia, która mówi w księdze właśnie Apokalipsy, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już odtąd nie będzie. No właśnie, zaskoczył mnie kiedyś ojciec profesor Sali, który napisał, że Adam i Ewa mieli normalny system nerwowy. Ich też coś mogło boleć. Tylko, proszę Państwa, powtarzam, ból z miłości znoszony dla kogoś, kiedy się widzi sens tego bólu. Nie jedna matka wzięła nadgodziny, pracowała o trzeciej rano, wstawała, żeby córka miała pieniądze na opłacenie szkoły. I ona cierpiała z tego powodu, że o trzeciej musi codziennie wstawać. Dzieciom nie mówiła nawet. Ale to było takie cierpienie, to było takie cierpienie z ogromnym sensem, napojone miłością. Natomiast są takie cierpienia, które nie mają nic wspólnego z miłością. Prawda? Babcia obrzuca wnuczka prezentami, bo ma wysoką emeryturę. Już do niczego niepotrzebne są pieniądze w tej chwili. Na lekarza ma odłożone, na pogrzeb ma odłożone. I niby jako dobra babunia przynosi ciągle prezenciki. Po pewnym czasie dzieci pytają ciągle o babcię. Poza tym są rozkojarzone tymi prezentami.
Niby na zewnątrz to wyglądało tak samo. Głaskała, przytulała, obdarowywała. A jednak to było zupełnie coś innego niż miłość Jezusa Chrystusa. Zupełnie coś innego.
Czyli miłość Jezusa Chrystusa jest takim, jest tym kształtem, który nam pozostanie na to przyszłe życie.
Jest wzorem, jest oparciem. To jest niesamowite, ale ciągle mamy to takie pojęcie bardzo naturalne miłości, że właśnie jestem dobry dla kogoś, przebaczam mu, służę mu, obdarowuję go, zachwycam się nim. Ale na przykład często brakuje w tym zestawie słowa, o które walczy ksiądz Dziewiecki z Radomia, wymagam też. Od siebie i od niego wymagam. To jest prawdziwa miłość narzeczonych. A nie, że pozwalamy sobie na coraz więcej. Prawdziwa miłość i dlatego jest tu napisane, że Bóg ociera łzy zbawionym po wejściu do nieba. Pamiętajcie, łzy będą płynąć, dopóki tu będziemy na ziemi. Z przeróżnych powodów.
Za chwilę przeczytamy fragment Ewangelii.
Księga.
Słowa Ewangelii według świętego Jana, rozdział trzynasty, wersy od trzydziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego i od trzydziestego czwartego do trzydziestego piątego.
Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz uwielbiony, a w nim został Bóg uwielbiony. Jeżeli Bóg został w nim uwielbiony, to Bóg uwielbi go także w sobie samym i zaraz go uwielbi. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali.
Potem poznamy chrześcijan, że się wzajemnie miłują, a jak się patrzy na polskie społeczeństwo, przynajmniej na ostatnie miesiące, no to gdzie ci chrześcijanie, gdzie te nasze dziewięćdziesiąt procent, czy tam dziewięćdziesiąt parę procent miłości jak na lekarstwo czasem.
Coś pana zapytam. Jak się panu wydaje, ile razy pan w roku na ulicy, gdzieś w biurze, w przychodni widzi kobietę w ciąży?
No, wiele razy.
Wiele razy?
Tak.
To ja mam chyba jakieś inne drogi. Ja w, w, w roku widzę kobietę w ciąży z pięć razy.
Ja więcej, tak mi się wydaje. Może dlatego, że koleżanka jest w ciąży i widzę ją codziennie. To przy okazji.
Ale to jest, jest zaskoczenie. Ja może tak po ulicach nie chodzę, jakoś tramwajami nie jeżdżę. Nie powiedziałbym, że jakoś źle jest w Polsce. W sensie jestem tak w tle innych narodów, innych, innych państw. Że to jest gorzej. No, Japończycy są nieprawdopodobni. Azjaci. Ostatnio yy, jechałem pociągiem, parę razy upadła mi kartka papieru, przysnąłem tak, upadł mi długopis. Jakaś Azjatka siedziała naprzeciwko mnie i z uśmiechem mi wszystko podnosiła i, i była inna, pomogła mi założyć kurtkę, pomogła mi założyć torbę. Nie znałem tej kobiety i nawet nie wiem, kim jest. Trudno było zapytać w ich języku. Ale, ale tak poza tym to, panie Pawle, my rzeczy, rzeczywiście <laughs> przekracza się granicę niemiecko-polską, słowacko-polską, czesko-polską, a to już kabiny, czołgi. <laughs>
Nie.
Snują się niektórzy, którzy cyjanek do herbaty sypią.
Nie, w warzywniaku nie. W warzywniaku nie, tylko w telewizji.
A to wszędzie.
<laughs> A tu jest napisane, że przykazanie nowe wam daje. A czemu nowe? Przecież ono nie jest takie nowe, żeby się miłować, to Stary Testament.
To był, to był poziom też wysoki, bardzo wysoki. Żebyśmy taki poziom mieli, to by ten kraj inaczej wyglądał. Ale nasz absolutny top to jest miłujcie mnie tak, jak ja was umiłowałem. A więc prawdą, miłosierdziem, no w ogóle wszystkie teraz musiałbym uczynki Jezusa dobre wypełnić. Dobre wypełnić. I to jest szok. Ilu takich ludzi jest? Zresztą pan, Pan Bóg matematyki nie lubi, a na pewno nam się nie będzie dzielił swoimi statystykami. Każdy jeden, który zaczyna miłować ze względu na Boga, mm, każdy jeden jest w niebie witany z radością. Kiedyś mi jeden ksiądz proboszcz powiedział, proszę księdza, tak się cieszę, że u mnie coraz więcej ludzi robią ze względu na Boga. I ten pan miał słuszną rację. Bo można być na parafii, gdzie się organizuje wyścigi, kto pierwszy zbuduje kościół, czy jakieś inne motywacje ludzi w ludzkie serca wchodzą. A kochać, patrzeć oczami Jezusa i widzieć, czy to jest kościół, czy to jest świątynia dla Boga miłości, czy dla Boga pychy i dumy, który sobie zbudował własny kościół. To oczywiście musi nam Pan Bóg pokazać, bo my wgląd w serca ludzkiego nie mamy.
To się tak zaczyna mocno, bo zaczyna się wyjściem Judasza z wieczernika. Szkoda, że Judasz tego nie słyszał. Tak jakby to go nie dotyczyło.
No tak, to dla niego były za trudne teksty. To jest człowiek jeszcze Starego Testamentu, który nie przylgnął sercem do Jezusa, ani nie zaufał Mu. Chce to zrobić wszystko po swojemu, solidnie, ale jeszcze starotestamentalnie. Słowo miłosierdzie tutaj się nie pojawia i postawa miłosierdzia się też tutaj nie pojawia. Ze strony oczywiście tego biednego apostoła.
To też jest mocny moment, bo to jest testament. Jezus mówi, że On pójdzie tam, gdzie oni pójść nie mogą, ale zostawia im to przekazanie. Żegna się z nimi w zasadzie w tym momencie.
No tak, to tam...
I my ciągle jesteśmy w tym stanie. Dostaliśmy ten testament. Pójdziemy tam, ale jeszcze musimy życie przeżyć.
Kiedyś pewna amerykańska Żydówka powiedziała, wy chrześcijanie dostaliście światło i coście z nim zrobili. To jest mocne słowa naszej siostry w Chrystusie Panu. Rozpoznać, rozpoznać chrześcijan. Biskup Miziołek opowiadał kiedyś, że jakiś blok był zaludniany za komuny, ludzie się sprowadzali codziennie parę wozów meblowych i było... Ludzie sobie pomagali tam, pożyczali znajomi swoim znajomym jakieś narzędzia i pewien pan nikogo nie znał w tym bloku, nikogo. I szedł dwa piętra niżej, nie, nie obok, obok jakiś sąsiad bezpośredni taki, tylko dwa piętra niżej, zastukał i zapytał, czy może mi pan pożyczyć kombinerki, czy, czy tam jakiś śrubokręt. On bardzo chętnie pożyczył mu. Kiedy on oddawał te, te klucze, te narzędzia, ten pan pytał, przepraszam, a dlaczego pan do mnie zastukał? A bo ma pan na drzwiach napisane K plus M plus B. No mówi, jakiś chrześcijanin tu musi mieszkać, no może nie genialny, ale może mi te kombinerki pożyczy. Więc żebyśmy się rozpoznawali może nie po literach, chociaż to też jest świadectwo. To też jest świadectwo napisać na, na, na drzwiach trzy literki kredą. Ale właśnie miłością, żebyśmy się rozpoznawali. Taki szyfr miłości. Hasło, czy mogę ci w czymś pomóc? Odzew, tak.
Fakt, że jak idę gdzieś do znajomych, do przyjaciół, jestem pierwszy raz i nie ma numeru. Czasem tak jest na nowych osiedlach, że nie ma jeszcze numerów mieszkań na drzwiach, ale jak jest K M B, to, to ryzykuję, dzwonię właśnie do tamtych drzwi. Myślę sobie, a to pewnie oni napisali.
<laughs> Właśnie, duże prawdopodobieństwo.
Brakuje nam takich znaków, prawda, na co dzień.
Z takim znakiem często jest, widzę kobietę gdzieś tam, czy mężczyznę, mają różaniec na palcu. To już jest znak, że chyba nie tylko noszą ten różaniec tak na palcu, ale go rzeczywiście odmawiają. Ktoś, kto się przeżegna w pociągu, jak pociąg rusza, to też jest znak. Wprawdzie będą, <laughs> będą na niego patrzeć przez trzy godziny jazdy, co to za jakiś falant dziwak, że się żegna, czary mary odprawia. Ale to jest też świadectwo. No i dać takie świadectwo w obcym terenie, to jest wyższa szkoła jazdy.
Za uwagę dziękuję Państwu i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Księga.
Radio Warszawa nagrywa i udostępnia nieodpłatnie audycje takie jak ta. Dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy i przyjaciół. Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wpłać darowiznę. Wzmocnij nasze dobre fale. Dziękujemy.